Witam widza bardzo serdecznie na sam początek tego filmu, jak i na sam początek tygodnia, bo ten film wjeżdża w poniedziałek, rozdanie stu tysięcy monet sobie zrobimy. Mówiłem, że w lipcu jako na wakacje będziemy sobie co jakiś czas robić giveaway stu tysięcy monet i losowy komentarz wygrywa, więc w tym momencie wygrywa ta oto osoba, proszę bardzo, napisz, to dostaniesz coinsy. A jak ktoś chce również wygrać sobie jakieś coinsy, może to będzie więcej niż sto tysięcy monet następnym razem, to niech komentuje wszystkie filmy, będę wybierał losowy komentarz i niech followuje Instagrama, bo może wybiorę followującego Instagrama, zależy jak mi się przywidzi. Więc największą szansę masz followując Instagrama, komentując filmy i, i subskrypcję mając, bo jak nie masz subskrypcji, to ci się może film nie wyświetlić. No a w tym momencie możemy już przejść do właściwej treści tego filmu. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, a możecie płacić przelewem, blikiem albo PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent taniej, a link do strony macie w opisie. FUT Champions sobie dokończymy, bo jeden mecz mi został. Jaką rangę wbiłem, to za chwilę, bo podjąłem decyzję o inwestycji sporej ilości monet. Trochę też pohandlowałem, jedną listę wam pokażę w tym momencie, niech sobie przeleci, jakie karty kupowałem, sprzedawałem i tak dalej. Komuś się to może przyda, może nie, zobaczymy. Ale ogólnie lista dalej sprzedanych kart prezentuje się następująco: jakieś Galany, jakieś Tocy, Ljungberg, jakieś Tocy Moments, no i ogólnie sporo tego jest, mogę to usunąć, sprzedaje mi się sporo rzeczy jeszcze i kurde, nie mam miejsca na liście, a na dzisiaj będzie mi potrzebne, bo nie mam jak paczek otworzyć, bo w nieprzypisanych, jak i na liście, jak i tutaj w celach transferowych zrobiłem sobie zakup foderu. Spory zakup foderu, niektóre rzeczy też wrzucałem na Discorda dla widzów inwestycyjne, więc jak ciebie tam jeszcze nie ma, to masz link w opisie, a więcej rzeczy na grupie handlowej, do której też masz link w opisie. Teraz sobie na szybko przerzucę tych trendów i osiem szóstki, bo no kurde, wypadałoby jeszcze dzisiaj zrobić miejsce na paczki, bo nie otworzę jak, jak nie zrobię miejsca na liście. Muszę zrobić miejsc dokładnie trzynaście, ale to myślę, że na luzie, mamy trochę czasu. No i ogólnie to tak, stwierdziłem, że zainwestuję w foder osiem siedem w głównej części osiem sześć, bo kurde, po takich cenach za trzynaście koła to myślę nawet za jedenaście i pół koła jakbym to sprzedał w najbliższym czasie na tylu sztukach, to już przybliża nas sporo do Renato Sancheza. Tak samo osiem szóstki po sześć i pół koła, sześć sześćset, nawet taniej się zdarzało kupić, ale to nie wszystko co mam, bo jak sobie wejdę do klubu, to zobaczycie bardzo ciekawą rzecz, że ja sobie kupiłem po jednej karcie każdego gościa i wrzucałem do klubu osiem szóstki, osiem piątki i osiem czwórki. Dlaczego to zrobiłem? No bo właśnie chciałem uniknąć tego, że będę miał w nieprzypisanych kilkaset kart i nie będę mógł otwierać paczek, a, a wtedy by była gigantyczna lipa. I tak już mam nieprzypisanych trzynaście i muszę coś tam sprzedać. Nawet chyba będę musiał podciąć cenę niektórych kart, żeby to szybko się sprzedało. Dobra, na spokojnie ogarniemy. Poza nagrodami za FUT Champions mam jeszcze inne paczki przygotowane, ale otworzymy to sobie później. Najpierw pyknijmy jeden mecz FUT Champions. Brakuje mi jednej wygranej do czternastu winów i ogólnie tym składem to, to, to jest gra jak marzenie. E, czekaj, już czerwona na Giroud? Dobra, idę szybko meczyk Squad Battlesach odpalić, żeby mu się kartka anulowała. O, jeszcze paczki jakieś za Squad Battlesy, nawet nie wiedziałem, że nabiłem. Srebro jeden. A, no.
Dobra, lepszy to niż nic. No, ale wracając, tym składem gra się naprawdę super. No ten Maguire to jest tak gigantyczne zaskoczenie, tak dobrze mi się nim gra. Ja się tego nie spodziewałem w ogóle. dwadzieścia siedem meczy, trzydzieści trzy bramki i dziesięć asyst. No jak na Maguire'a to myślę statystyki fenomenalne. I z główki, i z woleja, i pokiwać potrafi, i pięć gwiazdek sztuczek ma, no naprawdę. Karta sążna, solidna, nie każdemu podejdzie na pewno, ale, ale mi podchodzi i dobrze mi się nim gra. Polecam. <laughs> No to nie wierzę, że to mówię. Polecam Maguire'a. Tylko jak coś teraz go nie kupujcie, bo jest po minimalnych widełkach. Ma widełki dokładnie od, zaraz to sprawdzę, stu siedemdziesięciu pięciu ka, a jest za sto siedemdziesiąt sześć, więc jak mu zmniejszą widełki, to będzie tańszy i taniej go kupicie po prostu. Teraz to się naprawdę kupić go nie opłaca. Jaki skład ma nasz przeciwnik? Ter Stegen, Kimpembe, ten Kimpembe mocarny, Goretzka też mocarny, Musiala dobry, no i tak musimy wygrać i tak. Naprawdę miło by było wygrać, bo paczuszka z trzema tocami, lepsze chyba piki są, albo jest ich więcej, a w sumie nie pamiętam jak z pikami, ale paczka z trzema tocami wymiennymi, osiem trzy, dziewięć trzy plus, z top pięć lig chyba, to jest naprawdę no, fajna paczka, może wypaść coś, co kompletnie odmieni nasz klub, nasz zespół i nasz budżet, bo dostać takiego Mbappe czy Hochlanda, oj czekaj, coś tu się popsuło, no to, to by było naprawdę, naprawdę dobrze. I Maguire, pa, od Czecha, proste podanie, nikt go nie dogoni, nie ma możliwości. Ale się przesunął bramkarzem, no jakbym po krótkim dał, to by było, ale spróbujmy firmóweczkę, wrzuta, ale ta wrzuta nie najlepsza, byleby z tego kontry nie było teraz. Maguire, dobre podanie od Czecha, no i teraz chyba trzeba Lobiksonem, no nie zdąży, nie zdąży, jeden do zera. Maguire to jest naprawdę, ja, nie, ja jestem w szoku, że ta karta jest aż taka dobra, to, to jest aż niemożliwe. Ogólnie w tym momencie jest osiemnasta trzydzieści sześć, więc zrobimy opening pików najpierw za FUT Champions, poczekamy aż po prostu miejsce będę mógł zrobić na liście i poczekamy też do dziewiętnastej, bo zobaczymy co wyjdzie, czy będzie coś fajnego do zrobienia, jakieś S B C czy coś i może już dzisiaj foder podrożeje ten co kupiłem, bo jakby dzisiaj wyszło ciekawe S B C, gdzie wymagane są osiem siódemki, albo jakikolwiek foder, to coś przynajmniej będzie można sprzedać i przytulić niezły sos. Harry Maguire, pa, Rainbow? Albo nie, bez Rainbowa, lutujemy po prostu. <laughs> Jest brameczka, dwa zero, prościzna. O Jezus, wylałem się. O, ale się wylałem, no. To nie powinno być z tego bramki, powinno być dalej dwa zero, ale... Ale jest dwa jeden i dobra, już odzyskałem. Myślałem, że będzie strata większa niż tylko na, na sekundę, ale może od razu z tego spróbujemy jakąś akcyjkę przeprowadzić. Co ten Czech zrobił? Jak on tak szybko się z tym zabrał? Harry ma go... A jakby lutnąć? A, spalony. Pa, i on dobiegnie, nie?
I wolej. Wyjął, kurde, wyjął. Mogłem to lepiej uderzyć, ale jak ten Maguire się ustawia, jak on wszystkich prześciga, to to jest naprawdę coś niemożliwego. Dawaj, Courtois. Dobra, Courtois. Dobrze się ruszyłem tym bramkarzem, bo mogło być nieciekawie. Koniec pierwszej połowy, statystyki. No tak na równi, ale Maguire to chyba nie odpuści tego meczu. Oj, nie, dobrze. Oj, niedobrze, wylew, dobra. No to co, pozycja gamerska. I co, widać mi pół twarzy będzie, ale ważne, żeby wygrać. Jak tu się wylał ten Onuachu? No, nie, no tak nie będzie. Nieustanny pressing zakładamy, głębokość stuwa, oczywiście, że tak. Tutaj mamy szybkie konstruowanie, bezpośrednie podania, to na maksa, wchodzi Nazario, wchodzi Ben Yedder i co? I, i kasację robimy, bo to, to już jest przesada. No nie, no tak długo pojechał i co? I nic z tego nie będzie. Może jednak będzie? Opłacało się tym Ben Yedderem całe boisko na, na prawej gałce i na prawym... Tym o, tym o prawym, bo zapomniałem, jak to się nazywa. Od razu, pa, przejęcie piłki, po krótkim. Dobrze, że zmieniłem w ostatniej sekundzie. Szybkie dwie bramki, szybkie odrobienie. Oj, niedobrze się robi, znaczy niedobrze, niebezpiecznie. Oj, gościu już pauzę brał, może chciał wychodzić, albo zmiany, ale... cztery cztery. Dawaj tym Zolą, biegnij. Ty też tym Saką, biegnij, biegnij. I lobem. Jest! Dobra, już myślałem szczerze, że to nie wpadnie, ale czekaj, czekaj, jak już jest pięć cztery, to trzeba to wszystko powyłączać. Tak, wiem, że mówi się wyłączać jak coś, ale ja mówię wyłączać, jak zapomnę. Dobra, no to już końcówka meczu, byleby nie stracić piłki do, do końca spotkania i ewentualnie jeszcze jedną brameczkę wsadzić, tylko że nie ma partnerów, trzeba to na spokojnie rozegrać, żeby ostatni strzał w tym meczu należał do nas. Możemy wrzutką, z fałsza i głową, cross, a może dobitka? Może dobitka? A może jeszcze coś? <laughs> Może jeszcze Ben Yedder? Dobra, koniec, koniec. Ale bramka wpadła z spalonego, nie? No to co, jeszcze jeden meczyk trzeba oddać, bo chyba jest czternaście pięć i czas na nagrody. W ogóle tak przy okazji wam powiem, grałem wcześniej FUT Champions i miałem bardzo zabawny glitch, nie? Bo skończyła się pierwsza połowa i, i nie można było nic zrobić, chłopaki se stali, a gościu popylał z tablicą. Miał w dupie to, co się dzieje w meczu. No to mamy ranga czwarta, paczki z tocami i pikensy. Najpierw pikensy, jeden z trzech osiem cztery plus na pierwszy ogień Verratti. Dobra, Verratti może być. W drugim może jakiś ten level upik, coś? O, Donnarumma coraz wyżej, to teraz osiem dziewięć w teorii powinno być. A, wszystkie już posiadane. Dobra, ale w pikach z tocami musi być lepiej, co? Jakiś Mekambe? Dobra, Ter Stegen pod foder, nie? A w drugim coś ciekawszego się...
Słabe. W tym momencie, widzowie, jest szesnasta pięćdziesiąt, więc no jedyne co nam zostało, to poczekać do dziewiętnastej i poczekać, aż te karty, które mam na liście, się sprzedadzą. Dla was to będzie sekunda w sumie, a dla mnie trochę dłużej, ale, ale tak informuję. Witam ponownie, mamy dziewiętnastą, <laughs> więc czas sprawdzić, co ciekawego się pojawiło. Czy w ogóle nie pojawiło się nic. To było, to było, to było, to... O! O! Kurde. Nice. Hot lub Shapeshifter Pick dziewięćdziesiąt plus. No to oczywiście, że trzeba dodać do ulubionych, tylko kurde, to nic takiego, co by podbiło osiem siódemki i osiem szóstki, osiem piątki, osiem czwórki. Ale widzę ulepszenie architekta sukcesu nowe, więc wiecie, co się szykuje. Ale skoro wyszły nowe ulepszenia architekta sukcesu, to czy one już były? Nie, nie, czekaj. Nie, no to są nowe ulepszenia, bo poprzednie miałem w ulubionych, a tych, a tych nie miałem, z tym, że nie wyszło żadne zada... Nie, nie, to jest ulepszenie codziennego logowania, to sobie, czekaj, zrobimy, żeby nie zapomnieć. Ale ty, no to jest nowe ulepszenie, te, tego nie było, w sensie było, ale to jest jakby na nowo dodane, nie? Bo tam to się skończyło, z tym, że no pod to nic nie dodali, żeby zrobić, może jutro będzie, no tak mi się wydaje, że jutro coś powinno być, żeby zrobić pięćdziesiąt ulepszeń i dostać jakąś kartę. A dobra, to jest trzech piłkarzy osiemdziesiąt plus, a nie trzy, a nie dwóch. O, widzowie, to wiecie co? To robimy tak, każda łapka w górę, i teraz ja biorę pełną odpowiedzialność za te słowa. Każda łapka w górę przez pierwsze dwadzieścia cztery godziny po publikacji tego filmu to jest jedna taka rozbudowa. I no, biorę pełną odpowiedzialność za te słowa, nie? Bo jeżeli stawicie mi trzysta pięćdziesiąt łapek, to będzie trzysta pięćdziesiąt paczek i albo będzie godzinny odcinek, albo będą dwa odcinki z tego. A w międzyczasie te Javi Galany mi się sprzedają, więc git. No i trzeba poczekać jeszcze chwilę, tak z dziesięć minut, żeby, żeby móc po prostu nagrody i paczki za FUT Champions otworzyć. A trochę, trochę paczek mam, więc, więc no jak coś, to się widzimy zaraz. Dobra, no to zaczynamy te lepsze paki. osiem jeden plus inform na początek, ale no, lampka się nie zapali jak zawsze. To może w trzech piłkarzach osiem cztery plus... No jak będzie walkout, to może być level upik. A, nie będzie, bo to mat. No w pięciu piłkarzach osiem pięć plus, no to proszę, no. Walkout zwykły, tak? No okej. Jestem w stanie to przyjąć, jeżeli w środku schowa się jakiś kozak, level up. Nie schował się. No to paki za FUT Champions. Pierwsza za stówę. Wyskoczy czy nie wyskoczy? Walkout są dobra, to nikt... Aha, jednak to dobra, nieważne. No to za sto dwadzieścia pięć. trzydzieści rzadkich zawodników. Hero? Solskjaer? No, tego to się nie spodziewałem, ale dobra, jest karta specjalna trafiona. A poza tym nic. No ale teraz najważniejsza paczka. Trzech piłkarzy T O T S dziewięć jeden plus. Proszę tylko coś dobrego. Chociaż coś za sto koła niech wypadnie.
No tak, here we go again. Kobel dziewięć dwa. Poza koblem będzie no, jakieś inne placuchy. O, może podgląd, co? Może z podglądu jakiś level upik? Niekoniecznie. Ogólnie to chciałem jeszcze dzisiaj tą ikonę zrobić, tylko pytanie, czy ja mam na tyle niewymiennego foderu, żeby to zrobić, bo jak na razie na tego pika to, to nie mam, kiedy indziej go zrobimy, ale zrobić zrobimy na pewno. Kurde widzowie, wiecie co? Ja proponuję tak, bo mógłbym niby wymienny foder na to dać też, to jest opcja, aczkolwiek jeżeli mamy robić te roz... No i wyszedłem. Jak mamy robić jedną rozbudowę za każdą łapkę w górę, tych trzech piłkarzy osiemdziesiąt plus, no to spodziewam, że spodziewam się, że zrobimy tego przynajmniej z dwieście pięćdziesiąt. A z tego to foderu na pewno wypadnie na zapas, więc myślę, że nie ma co przepalać wymiennego foderu na ikonę, tylko poczekamy sobie na spokojnie. Ja zacznę już robić te rozbudowy, bo a czekaj, to to co sobie zrobimy. Ale no, ja poczekam po prostu na łapki, już zacznę sobie przy okazji w robocie robić rozbudowy, żeby były na zapas. Otworzymy sobie wszystkie i później będziemy robić ten, te ikony, te shapeshifter piki, to wszystko naraz. Jeszcze przy okazji spróbuję jeszcze dzisiaj parę meczy zagrać, żeby odblokować sobie tak zwany foder premium, bo parę level upów niewymiennych już wypadło. No a foderu przecież nigdy za mało, zawsze się znajdzie coś, na co można przepalić. Tego Ronaldinho chyba jednak nie będę robił, bo no wolę, wolę trafić Icon Toty, nie? Ale na sam koniec paczka piłkarza Tots, czy będzie zaskoczenie? Jest to zwykły Niemiec? Kurde, już myślałem, że może Musiala wypadnie, ale no Brand dziewięć trzy w sumie zły traf to nie jest, no za trzydzieści parę koła zejdzie, więc bonusik do budżetu będzie. A na dzisiaj to tyle, ja się z wami żegnam, muszę pomyśleć nad tytułem, bo, bo nie wiem jak nazwać. Trzymajcie się, papa i do jutra.